Tak mi dobrze poszło z wymianą filtra w Leonie, że się wziąłem od razu za Borę. W sumie to wygląda tak samo ta wymiana. Zaraz, zaraz zresztą pokażę. Otwieramy maskę. Tu mamy filtr powietrza, tak samo jedna śrubka, druga śrubka jest tu niepotrzebna, bo jest ułamany w ogóle zaczep jest ułamany. Tutaj jest połamany, nie ma tego zaczepu, ale śrubka jest. No i z tej strony mamy tak samo cztery takie zaczepy. Tu tak samo jest wtyczka, tu tak samo jest ta obejma metalowa i jeszcze coś jakiś pewnie o wymianie oleju tu kiedyś było, karteczka, tego się pozbędę przy okazji. No więc wygląda to identyko. Filtr też taki sam, A P sto czterdzieści dziewięć jeden filtr. Tu w przypadku tej wtyczki nawet nie było gdzie nacisnąć, też jest, też jest połamane, więc ona po prostu ją ściągnąłem. Teraz zaraz złapię za to, przesunę tą obejmę tam dalej i żeby będę, będę mógł zdjąć wtedy, ściągnąć tą gumę z plastiku. Wyjmuję stary filtr, cóż za zbieg okoliczności. Taki sam jak kupiłem. Ten filtr to chyba ktoś zakładał na partyzanta. Właśnie bez zdejmowania tego, wyjmowania wtyczki, po prostu tylko to podnieść do góry. O tyle o ile, bo tutaj go pogiął. Tutaj go pogiął. No ale ogólnie no nie jest, nie jest zniszczony filtr. No ale już wymienię. Mam nowy, to wstawię. A, jak wygląda od spodu? Nie wygląda to źle. Nie jest zbyt zanieczyszczony. Widać, że chyba niedawno mógł być w tym roku wymieniany pewnie, podejrzewam. Dla porównania nowy filtr, stary filtr. No, różnica jest widoczna gołym okiem. Więc jak tylko ten filtr tutaj tak wrzuciłem, to on tak sobie leży. Trzeba go lekko tam, o, lekko, lekko go wcisnąć. On tam troszeczkę, troszeczkę wchodzi, no, ciężko jedną ręką, bo jednak tego jednak nie mogę zdjąć, bo jeszcze tam coś, o, przestało buczeć pompka. Tam jeszcze, jeszcze coś trzyma, ale już, no już nie zdejmuję nic więcej, bo, bo da radę już, no. Dwoma rękoma da radę majstrować. No i gotowy filtr założony, obejma na swoim miejscu, wtyczka wpięta.
Śrubka przykręcona, wszystko poskładane. No i robota skończona, filtry wymienione, to tyle. A więc zostawiajcie kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem. No i jeszcze, jeżeli ktoś szuka ubezpieczenia O C, A C czy jakiegoś tam jeszcze innego N N W Assistance, oczywiście samochodowego, to możecie skorzystać z porównywarki mubi kropka p l i dostać sto pięćdziesiąt złotych jeszcze zwrotu. Link pod filmem, polecam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!